Każdy z nas wie, co obecnie dzieje się na Dolnym Śląsku, jakie tragedie spotykają zwykłych ludzi, ale również przedsiębiorców. Uważam, że właśnie na nas, jako przedsiębiorcach, również spoczywa odpowiedzialność za innych, zwłaszcza w tych trudnych chwilach. Dlatego nagrywamy ten materiał po to, żeby zachęcić Was do tego, żeby zaangażować się w tą pomoc jak najlepiej. I wiem również, że niektórzy nie wiedzą, w jaki sposób mogą pomóc, dlatego pod tym postem zamieszczamy link z informacjami pozyskanymi od Caritas, jaka pomoc w tej chwili jest najbardziej potrzebna. Jako Woda dla Firmy również już przekazaliśmy 15 tysięcy butelek półtoralitrowych wody pitnej na tereny powodziowe. W tym tygodniu na pewno będą jeszcze kolejne transporty w tamtą stronę. Zdecydowaliśmy również, że przez cały ten tydzień na każde 10 sprzedanych palet wody jedna będzie po prostu przekazywana na pomoc dla powodzian. Bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich do tego, żeby się włączyć do tej akcji. Tak, każdy w taki sposób i na taką miarę, jak jest w stanie. I więcej informacji na temat właśnie tego, jak to zrobić, w linku pod tym postem. Dziękuję bardzo.